6 października w Trąbkach Wielkich miało miejsce niezwykłe wydarzenie. Po raz pierwszy w hali sportowej gimnazjum odbył się międzynarodowy mecz bokserski pomiędzy reprezentacjami Gdańska i Wilna. Sportowy duch nie tak dawno temu towarzyszył gminie podczas zawodów strongman. Tym razem przyszedł czas na rywalizację pięściarzy.
Sport w naszej gminie jest bardzo popularny. Staramy się, aby oprócz takiego najbardziej popularnego, czyli piłki nożnej, był również inna dyscyplina sportu, tym razem boks. Myślę, że te zmagania polsko-litewskie są bardzo sympatyczne. My lubimy w Trąbkach Wielkich Litwinów. Myślę, że oni nas również. Zabawa i myślę, zmagania sportowe są bardzo dobre i sympatyczne i wszyscy wyjdziemy stąd z dobrymi wrażeniami.
Zainteresowani mogli na własne oczy podziwiać pięściarzy takich jak m.in. dwóch mistrzów Litwy Gytis Vaitkus i Donatas Macianskas oraz mistrzów Polski Tomasza Jabłońskiego w kategorii seniorów i Kazimierza Łęgowskiego w kategorii juniorów. Tego typu zawody to doskonała okazja do poznawania bliżej naszych sąsiadów.
Wynik meczu dzisiaj nie jest istotny. Ważne jest to, że oba miasta, Gdańsk i Wilno, ze sobą współpracują i z tego się bardzo cieszymy.
Bokserzy zmagali się w 10 walkach, w tym 7 dla seniorów i 3 dla juniorów. Walki seniorów trwały 3 rundy po 3 minuty, natomiast juniorów 3 rundy po 2 minuty.
Obejrzeliśmy 10 walk. W tej chwili można wyróżnić w kilku wagach. Zawodnicy zostali bardzo dobrze przygotowani do tego meczu i stały one na dobrze technicznym poziomie. To jest wielka rzecz nie tylko dla Okręgowego Związku Bokserskiego, ale myślę, że również dla gminy, dla mieszkańców gminy, którzy mogą na żywo obejrzeć międzynarodowe spotkanie bokserskie.
Sponsorem zawodów była firma Nowa Energia.
Zależy nam na tym wszystkim, co się dzieje w lokalnej społeczności. Wspieramy różne przedsięwzięcia. Tym razem to niesamowite wydarzenie, jaki był międzynarodowy mecz bokserski.
Mecz cieszył się dużym zainteresowaniem. Organizatorami byli Urząd Gminy Trąbki Wielkie i Pomorski Okręgowy Związek Bokserski. Z pewnością to nie ostatnie tego typu wydarzenie w Trąbkach i już wkrótce na kibiców czekać będą kolejne sportowe atrakcje. Polecamy również zobaczyć Trąbki Wielkie, delegacja niemieckich partnerów z Markt Uehlfeld oraz Dożynki w Trąbkach Wielkich 2012. Oglądaj nas na Facebooku i na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.